Do kolejnego odcinku z e, P C D. Dzisiaj, dzisiaj będziemy oceniać, jak ludzie jeżdżą w tej grze. Tak, no kiedyś taki odcinek widzowie był, nagrywam, ale e, to jest, e, zobaczymy, czy coś się zmieniło od tego czasu. Ostatni odcinek właśnie, jeśli chodzi o to, o potem takiej samej tematyce wleciał miesiąc temu, coś takiego, że też oceniałem, jak ludzie jeżdżą, tak zobaczymy, czy e, ludzie e, czy ludzie w ogóle lepiej teraz się jeżdżą, czy gorzej. E, także czekajcie, musimy kogoś znaleźć, jakiegoś e, chłopa w jakimś samochodzie. E, także Także zaraz kogoś znajdziemy jakiegoś. Kurwa, bot to był, widzowie. Prawa autorskie będę miał na tym filmie, bo bot miał muzykę, rozumiecie, a wiecie, nie chcę mieć praw autorskich, także czekamy na kogoś, kto nie jest botem i nie ma muzyki, nie ma radia. Dobra, dobra. Aj. Nie zdążyłem do niego wsiąść, widzowie, także musimy na spawna chyba pójdziemy. A będziemy tu... O, tutaj ktoś siedzie. Widzowie. Maluszku. No kurwa mać. Widzowie, znowu się udało. Także tam jest ten bot, także tam nie idziemy, widzowie. Dobra, poszukamy kogoś, widzowie. Że chociaż te dwie, dwie osoby minimum musimy ocenić tej... Przepraszam. O dobra, autobusiarz, autobusiarz, autobusiarz. No ty kurwo. Maluszek. Dobra, szybko, szybko. Musimy do niego wejść. Dobra, widzowie, jesteśmy w maluszku jakimś. Co to jest za typiarz w ogóle? Widzowie, idziemy z... Czekajcie. Z panem... Aha, hop, wysiadł. Wysiadł samochodu. No to nieźle, ty. Niezły. Niezły zadymiarz ogółem. Co tu się dzieje w ogóle? Weź wsiadaj do tego... Mm. Jak ty masz w ogóle nick? To jest Wer... Co? Werdy... Coś tam cztery tysiące coś. Dobra, chłopie, dawaj, dawaj. Ja pierdolę, widzowie, co tutaj się dzieje? Normalnie już to będzie na shorta, widzowie, akurat. Kurwa, dawaj. Dobra, widzowie, co to się... O kurwa, piorun strzelił, pierdolę. No co to? <laughs> No chłop blokuje autobus, no ja pierdzielę. Znowu błysnęło. Ja pierdolę, widzowie, no nie ocenimy.
Dobra, widzowie, jesteśmy... Nie mówcie, że ten, to jest ten sam go. Widzowie, jesteśmy od tego gościa. E, co wcześniej, czyli wredny coś tam. trzy tysiące. Ja, widzowie, co on robi? Mm. Jedzie w ślepą uliczkę, widzowie. Tutaj chyba paczkę do dostarczenia. Chyba że nie ma, nie wiem. Nie wiem, chłopie, co żeś tutaj się zatrzymał, widzowie. Patrzcie, wyłączył awaryjki. Co, coś tam chyba do mnie pisze. Dobra, chłopie, jedź. Aha. Ale się błyska, widzowie. Chyba nowe jakby piorun dodali. Co on robi, widzowie? Czemu on jedzie przez pola? Widzowie, co on robi, patrzcie. On zaraz w tej rzece utknie, patrzcie, patrzcie. Jak ci się jedzie. No nie odpiszę mu, widzowie, nie odpiszę mu. Co jest, kurwa, widzowie, co tu się dzieje? Nie no, chłop, to jak ty przez pola jeździsz. Patrzcie, on, on normalnie przez pola jedzie. Nie, widzowie, na razie takie dwa na dziesięć, widzowie, no, oceniam tego gracza, bo normalnie przez pola, przez krzaki przyjeżdża, a jak normalnie jakby ten maluch był terenowy, ale błysnął, widzowie. Normalnie jakby naprawdę ten maluch a, był stworzony, żeby w terenie jeździć. O, pa, hop wysiadł, patrzcie, dojechał na koniec e, mapy tam, gdzie są drzewa i hop wysiadł i no, oceniam, oceniam się wredny, e, Werdy cztery tysiące sto e, na takie trzy na dziesięć, cztery. Halo, za halo w mordę walą. Ale dobra, widzowie, takie cztery na dziesięć dla pana Wredny trzy tysiące sto, także e, widzowie, te, tepniemy się. Tepniemy się do Darłowa e, znowu i ocenimy jakiegoś innego gracza. Dobra, ocenimy jakiegoś innego, no kurwa, muzyka jest, nie wiem. To od niego? Dobra, wsiadam do jakiegoś malucha znowu. Z kim ja jadę teraz? Widzowie, e, a, Aczko dwa e, jek. Coś takiego. O kurwa, wysiadłem od niego. No czekajcie. Dobra, chłopie, jedź, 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 jedź. Jedź, ja muszę cię ocenić. Dobra, lecimy, widzowie. Tam jakaś B M K się rozpierdoliła. Widzowie, nielegalne wyścigi. Patrz, nielegalne wyścigi, normalnie P C D. Ma, normalnie, kurwa. Hop, to B M K stoi. Siema, no niestety nie mogę się odpisać. Zobaczmy, jak ty jeździsz w ogóle. Że dawaj, jedź, kurwa, znowu błysnęło. Także no jedź, człowiek, jak chcę cię ocenić, jak ty jeździsz. Jedź, jedź.
Dobra, o ku- <laughs> ale wleciał bokiem bębką. Ja ale co tu się dzieje, widzowie? Co tu się dzieje? Ho, bębkę zostawi, ho. Dobra, ten maluszkiem nasz jedzie, jedzie, zadymiarz. Znaczy gracz. No je, jedzie, jak chcecie ocenić. Zobaczmy. Pierwszy minus najdzie po... Co on robi? Widzowie, no jakby... Patrzcie. Nie, najechał na linię, to jest minus. Zobaczmy prędkość, widzowie, no zapinała tutaj, też to jest minus. Ale na razie poprawnie jedzie, poprawnie jedzie, nie wiem, po co się trzymał. Patrzcie, hop, nie wiem. On najechał tę ciągłą linię, pod prąd jechał trochę. Też minus, także na razie no... Takiego ocenię jakieś sześć, sześć i pół, bo w miarę, w miarę równo jedzie. Dobra, się zatrzymał przed rondem, także tutaj plusik. Tutaj na rondzie bez kierunku, widzowie, także tutaj już minusik leci. Tutaj pociągnie pod prąd, widzowie, a jeszcze uderzył, ja pierdolę. Uderzył, normalnie wybił się ten, w niego wleciał. Na stację zajechał, nie wiem, się wró- ten zawrócił na stacji. Patrz, ten wjeżdża w niego, no. Kolizja normalnie, normalnie kolizja. Tyłem cofa, ja cię dupie, widzowie. Nie, no to pan, pa, ten. Takie sześć na dziesięć, widzowie. sześć na dziesięć spadło o pół, widzowie już pięć na dziesięć. Nie no, widzicie, jak on jeździ, uderza w tutaj tego żółtego, uderza w krawężnik. Chłopie, co ty robisz? Co ty robisz, panie? Panie, panie. Panie Aczko dwa jeden ek. I jak? Co pan robisz? Jak pan jeździsz? A te, a te, ten w żółtym to pan jest jakiś. Bo on wjeżdża w tego białego, widzą. Także czemu stoimy, panie? E, gdzie jest e, wskaźnik wachy? E, niestety, <laughs> a co to? <laughs> No, no, bo te paliwo, paliwo to, to jest. Ile, ile... O właśnie, no paliwo, dobrze. Kurwa, ty gang normalnie, widzę sobie trzy, trzy, trzy osoby, ty gang jakiś. Gang, normalnie, patrzcie, trzech się zjechało. Normalnie gang. Widzowie. Ale oceniamy, oceniamy tego gracza, nie zatrzymał, także tutaj minusik, nie może się tak zatrzymać. Widzowie, uderzył, kurwa, krawężnik uderza cały czas tutaj yy, zawraca.
Normalnie widzowie, tam ci to... Patrzcie, patrzcie. Co tutaj się dzieje? Wjechał w ramę. Wow. Tutaj też mi a kolizję spowodował. Też minął się, także widzowie. E, no już do, dosyć wrażeń z tym kierowcą, widzowie, wysiadamy, bo już nie chcę z nim jeździć. Oceniam go na takie e, no cztery na dziesięć, widzowie, bo łamał przepisy jakby, jakby no nie kijowo jeździł, widzowie. E, powiem szczerze, także widzowie, oceniliśmy sobie dwie osoby. E, trzeci już nie będziemy oceniał, bo już e, jakby nie chcę, żeby odcinek był za długi. Także zostawcie suba, zostawcie lajka. E, widzimy się w następnym odcineczku z P C albo z innej giereczki oczywiście. E, no i cześć, mordeczki.